Siema, z tej strony Retur, a dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z FNAF TD. I jak widzicie w tym momencie na ekranie, mam innego skina. Najdokładniej po ostatnim odcinku z FNAF TD, w którym wydaliśmy Robuxy, resztę Robuxów przeznaczyłem właśnie na zmianę skina i zrobienie tego bardziej oficjalnie, ponieważ denerwowało mnie to, że wiadomo, ten skin się psuje, są z nim naprawdę problemy, nieraz jak na przykład ktoś wyglądał fish, no to sweter się psuł, nieraz na przykład jak graliśmy w Doorsy, to brwi mi pozbywało i miałem go dosyć, a więc zrobiłem nowego, kompletnie nowego skina z mordką, która ma różne wyrazy twarzy. Według mnie jest on świetny, ale nie jest to główną rzeczą, o którą tu chodzi, ponieważ w tym momencie, jak wy to widzicie, nie mam pojęcia nawet, który jest. Wiem, że ja to nagrywam 1 stycznia. Jest nowa jednostka właśnie za 2025 coinów, na którą dozbierałem. Mamy ją i w tym momencie jeszcze, jakby kogoś ciekawiło, ja już od początku sezonu zbierałem prezenty. Teraz dostaliśmy kolejne 25, żeby zrobić później po prostu wielki opening, żeby raz, dwa, trzy dostać Montgomery Gatora. W tym momencie mam już ich 135. 6 Corrupted, 40 Endlessa 1, bo próbowałem dostać Endo Shiny, nie udało się. Otwórzmy Stardropa, bo to jest Nightmare. I z tego co ja wiem, to jest bardzo dobry Nightmare. Grants plus 35 range to all nearby units, plus 70% shiny. Stardrop deals 75% damage if either Moondrop or Sunshine are on the same team. Czyli ogólnie on jest świetny, a jeszcze jak będą dodatkowe jednostki, to będzie jeszcze lepszy. Miejmy nadzieję, że tak samo dostaniemy tu raz, dwa, trzy jakiś dobry enchant na niego. Wiadomo, na testy. Bounded, dziękuję. Ogólnie będę musiał też zrobić zadania, no to wiadomo, ja na przykład teraz odbieram, ale na przykład mam już który poziom? Teraz się postaram, mam już 21. Poczekam, aż będzie Sunshine. Wtedy jeszcze stwierdzę, czy nie wezmę Shiny Sunshine, ale z tego, co ja sprawdzałem, co on daje, to nie będzie się to raczej opłacało.
I jak go sprawdzimy? No sprawdzimy go oczywiście w taki sposób, jak zawsze sprawdzam wszystkie jednostki, czyli idziemy sobie na Endlessa. Oraz tam, kto chciałby wiedzieć, no to ciasteczek tam ma chyba 200 tysięcy. Około znowu. I 7600 dusz. Zbieram też 20 tysięcy na wszelki wypadek, jakby nie udało się trafić tego Apexa, no to wtedy można go za 20 tysięcy około kupić. Bierzemy reanimacja. Moja już taktyka na tą mapę. Zbieramy, dokupujemy. Ja już mam pewność, że nie zginę. Dobra, nieważne, nikt tego nie widział, co nie? Jestem debilem. Tak, Retur, może pamiętaj jeszcze o tym, żeby go wyposażyć. Zdejmiemy sobie z tą trapa. Oh. Nie no, jakby... Świetnie. Moje myślenie po Sylwestrze naprawdę jest na najwyższym poziomie. I przepraszam, że dopiero teraz, ale... Ogólnie miałem plan, że zrobić właśnie posta z okazji Nowego Roku. Tylko kwestia w tym, że nie mogłem być akurat, ponieważ... Może tak, nie było mnie w domu. Nie było mnie przy komputerze, przez co na telefonie nie da się wstawić posta. I niestety nie miałem dostępu do komputera, więc no niestety tego nie zrobiłem. Ja już nie pomyślałem o tym wcześniej, też mój błąd. Okej, on wygląda świetnie. Nazbieramy na niego i przez... No nie, jest Popstar Chica. Ale przez to, że ich można postawić dwóch, a więc 75% damage'a i dwóch, no to trochę to już razem daje.
Jak on wygląda? Bo on ma Pierce'a. Tylko on leci pojedynczo. Ogólnie jak na razie według mnie to jest naprawdę zarąbista jednostka. Animację ma tak samo bardzo ładną. Kolejny poziom. Pozbędziesz się tych Foxysów? Pozbędziesz. Tu jeszcze postawimy drugiego. Na wszelki wypadek. Według mnie to jest naprawdę bardzo dobra jednostka. Ja nie wiem czemu, ale Mr. Kandu jak daje 0,6 to mi się nie pokazuje. Okej, jednak jest. Tylko dlaczego oni mają różne?
And goodbye.
Okej, coś jest trochę nie tak.
I may have lost, but I will be free.
Bo on dodatkowo daje jeszcze te 35% zasięgu.
Soaring wild and
Więc no, on jest nie dość, że boosterem lekkim, to naprawdę, on będzie na pewno jednostką, która będzie tu z nami. Bo damage 37 tysięcy na 2,5 sekundy. I to jest na Bounded. Jeszcze mamy tu Popstar Chikę, która da 35% więcej damage'a. No to ma... No brakuje 50, żeby miał 50 tysięcy. Na 40 zasięgu. Popstar Chica to będzie miała zasięgu już ile? 67,5. Ona tu ma całą mapę. O Jezus Maria. Postawimy oczywiście resztę i zobaczymy, jak zmieni się różnica. Ponieważ maksymalną rundą, do jakiej ja dochodziłem, była to runda 160 tutaj.
A o ile teraz będzie różnica, to nie mam pojęcia. No The Kinga to mam już chyba wszystkich.
Please deposit your life into my hands, or else. I think you have missed my quota.
Ale nie, 40,5 zasięgu, przez to, że dostaję jeszcze od niego 35%. To jest... Ale pomyślcie tylko, że będzie Sunshine. I teraz tak. Co by trzeba było wywalić, żeby to się opłacało? Ja Sunshine da 75% więcej obrażeń dla Stardropa. Czyli oni będą takimi ogólnymi. Takie ala bracia. Kwestia w tym, że The Kinga nie wywalę, bo The King to jest naprawdę mocny. On robi praktycznie to samo co oni, tylko że on ma większy spread. Jak oni mogą na pojedynczy lecieć, tak ten uderza w sporo naraz, no to go się nie pozbędę. Startera potrzebuję, więc Fredbeara też się nie pozbędę. I jego też się nie pozbędę, bo ma stuna. A więc jedyne co pozostało, to muszę się pozbyć Mr. Kandu. Ale tego też raczej nie zrobię, no bo jeden booster co najmniej się powinno według mnie mieć. Przecież ona daje boost damage'a, a on daje boost range'a. To jest cooldown. To są wszystkie trzy boosty. To jest kwestia tylko tego, czy chcemy ustawiać Stardropa jako główną jednostkę. Nie wiem, wiem, że na pewno jak odblokujemy Sunshine'a, to wtedy się dowiemy dopiero, jak będzie. Bo nie pamiętam, czy Sunshine był boosterem, czy nie, ale chyba nie. Ale jeśli był boosterem, no to byłoby to combo boosterów. Jakby był boosterem cooldownów, wymieniałbym go po prostu za Mr. Kandu i tyle. Ale chyba nie jest. Według mnie po prostu skipnijmy to do momentu, w którym, no wiadomo, jak zawsze zaczniemy przegrywać. Okej, ogólnie nadszedł ten moment, mamy rundę 157.
Dziwiło mnie trochę to, że jak byli bossowie, to oni nie uderzali bossów. Co jest trochę dziwne. Obaj mają, tu ma akurat ten, bo był później, ma niecałe 7 milionów, tu ma 10,5. Ogólnie większość roboty jak na razie robi Over Lord Scott i The King, gdzie The King robi najwięcej przez właśnie ten spread. Ogólnie jak na razie The King powiedziałbym, że jest lepszy od Stardropa.
Oh, it seems you are back.
Ale dzięki temu, że właśnie ma większy zasięg, to dzięki temu The King jest jeszcze lepszy. A więc ogólnie ten boost zasięgu pod pretekstem jeszcze dodatkowych obrażeń, to mnie korci trochę, żeby przy nim na pewno zostać. To jest jakby darmowa jednostka, która zadaje sporo obrażenia i jeszcze daje boost do zasięgu. Tu tak samo mamy Popstar Chicę, obrażenia i boost do damage'a. I to jest to, jak patrzą się na nią, mają na nią zasięg, ale jej nie biją. I nie, obrażenia też im nie rosną. A więc nie wiem, co jest z nimi nie tak. Na pewno trochę się to buguje przez tego stuna animację. Znaczy, może jak podejdzie dopiero bliżej, dopiero wtedy zaczną atakować. Miejmy nadzieję. Jeśli w ogóle ona da radę podejść bliżej, to po pierwsze. No tą rundę 160 z bossem jeszcze przechodziłem, później kolejne rundy po tym, do 170, na 170 na pewno nie byłem ani razu. Bo tego jestem pewien. Chyba około właśnie 162, trzecia, ja za każdym razem umierałem ze Stone Trapem. I to właśnie teraz stwierdzi, co lepiej mieć przy sobie.
No hard feelings. It's just that you don't listen.
Stardropa czy Stone Trapa? Boost zasięgu nadal mówię tak po prostu sam za siebie. No. Tak ledwo, ledwo. Tu sobie też dadzą radę. Dlatego, że on ma już zasięg na całą mapę dzięki temu 35%. Dobra, jeśli przebije tą rundę, to zostawiam go zamiast Stone Trapa na kolejny odcinek.
Okej, czyli najwidoczniej Stone Trap nie wraca. Zobaczymy, jak to z tym wyjdzie, bo w większości to by wychodziło, że to była jedna jednostka, która po prostu jest buffowana mocno. 165. Dobra, na tej rundzie na pewno nie byłem ani razu. Ale dodatkowo nie wiem, czy tylko ja mam takie wrażenie, czy przez to, że Overlord ma większy zasięg, to trochę większy jest ten okrąg, który stunuje. Bo ma splash i mi się wydaje, że ten splash jest odrobinę większy. Może to tylko moja teoria, ale trochę to tak wygląda. No, zaczynam mieć wrażenie, że tej rundy już chyba nie przejdziemy. Chociaż? Przejdziemy. Jak dotrwamy do 170, to... Bo to było, że on daje 70%, jeśli to jest shiny. A więc trafienie jego shiny to jest już naprawdę, że nie wymienia się na nic innego, bo chyba nie ma boostera, który dawałby większy zasięg niż 70. Większość to tak samo zależy, jak przejdą, bo jak dobrze on trafi, no to stunuje wszystkich. Jak źle, no to 169. Jak tu ani jeden nie wejdzie. Nie, już przegramy. Blisko 170, ale nie, nie udało się. Lobby. Teraz tak. Do sezonu, w sezonie brakuje nam 9 do Sunshine'a. Powinno według mnie jeszcze być coś takiego, że on ma jeszcze większy jest, na przykład Sunshine jest shiny. On ma Pierce i pasywkę. Czyli 70% jeśli shiny.
Ogólnie jednostka według mnie świetna. Naprawdę bardzo dobra. Szczególnie, że daje właśnie to plus 35% zasięgu. 302 tysiące. Ogólnie, jeśli chcecie, no to wiadomo, jest dosyć droga, ale no wiadomo, za najlepsze rzeczy się sporo płaci. Na pewno zostanie z nami na dłużej. Ale jak na razie to do zobaczenia. Siema.